Jednym z postulatów, o który bardzo słuszny dopominali się tutaj trzej panowie reprezentujący środowiska rolnicze, środowisko sadowników konkretnie, przede wszystkim sadowników, środowisko producentów jabłek, było to, żeby w polskich sklepach była minimalny procent produktów musiał być pochodzenia polskiego. I ja absolutnie wspieram tego typu postulaty. Niestety w niektórych przypadkach Unia Europejska nie zgadza się na to, ponieważ uważa, że jest to preferencyjne traktowanie produktów krajowych. Jednak jak słyszeliście Państwo mój postulat i to, co starałem się zasygnalizować, żeby na półkach sklepów dużych, wielkopowierzchniowych, dyskontów było co najmniej ileś towarów producentów, a nie tylko tych, które są pod tak zwaną marką własną. To jest właśnie również krok w kierunku takim, żeby polskim producentom, w tym producentom jabłek, ułatwiać wejście na polskie stoły, żeby ten łańcuch pośredników był jak najkrótszy, od producenta do polskiego stołu, żeby nie było tych pośredników, którzy zabierają marżę. Po to właśnie apelujemy o łączenie się w grupy producenckie. Po to zmieniliśmy to też, dziękuję panom marszałkom, w trybie sprawnym, szybkim przepisy o spółdzielniach rolniczych. Właśnie po to, żeby spółdzielcy rolniczy mieli większą siłę negocjacyjną względem producentów. Tu usłyszałem od tych trzech panów, z którymi rozmowa była dla mnie bardzo konstruktywna, bardzo pozytywna. Mam nadzieję, że dla nich również. Usłyszałem to, że jest w okolicy jeden zagraniczny producent koncentratu i że ten producent zachowuje się jak monopolista. Tak mi powiedzieli ci panowie, że zachowuje się w sposób nieuprawniony, wykorzystując swoją siłę negocjacyjną, swoją siłę nabywcy względem polskich sadowników. I na pewno będę prosił odpowiednie urzędy Rzeczypospolitej, które są do tego powołane, żeby zweryfikowały ten stan rzeczy, o którym usłyszałem od panów producentów jabłek. Było też pytanie o to, czy będzie dalej jakieś spotkanie. Owszem, obiecałem i na pewno dojdzie do spotkania ze środowiskiem sadowników w Warszawie w ciągu najbliższego tygodnia pod moim patronatem. Obiecałem im ten mój patronat. Będę odbiorcą tych informacji. Będę starał się wszystko to, co jest zgodne z prawem Unii Europejskiej, jak najszybciej wdrażać po to, żeby poprawić los polskich sadowników.
W tym była mowa na przykład o kontrolach fitosanitarnych, kontrolach weterynaryjnych wwożonych produktów z zagranicy, w tym na przykład z Ukrainy. I tutaj również będę do odpowiednich inspekcji apelował i nie tylko apelował, ale też egzekwował, żeby w tym sezonie nadchodzącym te kontrole były dużo częstsze, zgodne zresztą z wymogami sztuki. Musimy kontrolować jakość, skład chemiczny żywności, która do nas jest wwożona na zasadzie układu stowarzyszeniowego pomiędzy Unią Europejską na przykład, a Ukrainą. I na pewno będziemy skrupulatnie dochowywać należytej staranności właśnie, żeby przebadać tę żywność, bo dla nas najważniejszy jest los polskich rolników. I ten los się zmienia. Ja chcę też podkreślić jedną rzecz, o czym powiedziałem panom, z którymi dzisiaj spotkałem się i mam wrażenie, że się zgodzili, chociaż nie chciałbym za nich odpowiadać, że tyle, ile rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił dla wsi polskiej, to wcześniej nikt tego nie wykonał. I mam tutaj na myśli nie tylko mechanizmy rolne, ale przede wszystkim te nasze wielkie programy społeczne, programy rozwojowe, takie jak 500+, jak Fundusz Dróg Samorządowych. Tutaj rozmawiałem właśnie z Państwem w grupie o różnych naszych projektach i dziękuję za te opinie, bo one utwierdzają mnie w przekonaniu, że są to bardzo prospołeczne, prorozwojowe projekty, dobrze oceniane przez ludność terenów na terenach wiejskich, małych miejscowościach, większych. I dziękuję za tą rozmowę dobrą, konstruktywną. Jestem przekonany, że będziemy z mozołem, ale mam nadzieję w miarę w tempie budować odpowiednie mechanizmy takie, żeby kwartał po kwartale, sezon po sezonie los rolników polskich, polskiej wsi był coraz lepszy.
Bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo.